Siemanko mordeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, dzisiaj tak troszeczkę nieco inaczej, kurwa, będzie mniej wkurwiony vlog, będzie vlog po prostu bardziej opowiadający o dzisiejszych nastolatkach i ich makijażu. Także zapraszam was bardzo serdecznie na ten materiał. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie subskrybować. Batonik będzie na końcu, bądź też możecie to zrobić już teraz. Także moi kochani, zapraszam was bardzo, kurwa, ale to bardzo serdecznie. Tak więc, moi drodzy, moja przyszła żona, moja narzeczona na chwilę obecną pracuje w galerii właśnie na stoisku z kosmetykami profesjonalnymi i bardzo często, gdy po nią wieczorem przyjeżdżam, muszę przypierdolić przez połowę galerii, dojść do jej stoiska, tak, do tej wyspy, na której pracuję i bardzo, ale to bardzo często jestem obserwatorem takiego zdarzenia, że stoi tam kilka nastolatek, kurwa, bądź też jakichkolwiek kobiet, które po prostu mają tak zajebiście mocno wymalowane mordy, że gdybyście postawili przed nimi wiaderko, zajebali im w potylicę, to kurwa z twarzy spadłoby im tyle szpachli, że moglibyście spokojnie taką chałupę pięćdziesiąt metrów kwadratowych otynkować całą wokół. Moi kochani, co ja sądzę na ten temat, co ja sądzę o tak mocnym makijażu? Moim zdaniem jest to niepotrzebne, jest to spierdolone, tego w ogóle być nie powinno. Nie wiem, dlaczego laski się tak mocno malują, czy nie mają luster w domu, czy może boją się kurwa spojrzeć w lustro, albo boją się, że lustro pęknie i wtedy będą miały siedem lat pecha. Nie wiem. W każdym bądź razie, gdy widzę takie nastolatki, które no naprawdę mają na twarzy tak zajebiście dużo szpachli, że kurwa jak idziecie za nimi, a wiatr zawieje, im się ta szpachla sypie kurwa z twarzy, wy dostajecie tym po oczach, to mi się serce kurwa kraja. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że moim zdaniem kobiety, które nie są zbytnio wymalowane, są tam lekko tylko jakoś, wiecie, maźnięte jakimś tam, nie wiem, chyba podkładem, one używają podkład, żeby im się twarz nie świeciła i mają tam lekko pomalowane oczy, są najpiękniejsze. Najpiękniejsze dla mnie są kobiety ogólnie naturalne, tak? Czyli w ogóle bez praktycznie żadnego makijażu. Oczywiście są przypadki kurwa beznadziejne, czyli przypadki takie, że gdyby tak w szesnastym wieku wyszła z domu, to ludzie pogoniliby ją kurwa z pochodniami i z widłami, bądź też z siekierami, kosami i innymi patentami, które tylko znaleźli w swoich szopach, z racji tego, że stwierdziliby, że to jest po prostu jakiś pomiot szatana, mistyczny kurwa stwór, który został wypuszczony z piekieł przez samego Lucyfera. Dlatego też takie dziewczyny jeszcze zrozumiem, że one chcą te po prostu parchy na mordzie ukryć, tak? Aczkolwiek są moim zdaniem dziewczyny, które makijażu w ogóle nie potrzebują, a nakładają go na twarz kurwa tyle, że gdy to widzicie, to po prostu nie wiecie, czy siąść kurwa i płakać, czy się śmiać, czy po prostu ubolewać nad ich kurwa głupotą i ich brakiem jakiegokolwiek wyczucia stylu, wyczucia po prostu takiego, wiecie, samego siebie, samej siebie, swojej twarzy i tego, jak wyglądają. Naprawdę moim zdaniem niektóre laski nie powinny w ogóle używać makijażu, a jeżeli już go chcą używać, to powinny używać go tak delikatnego, żeby był, żeby tylko delikatnie podkreślał, ale nie kurwa tyle, że no naprawdę tak jak wspomniałem na początku, jak zajebiecie jej z przodu, kurwa, znaczy nie z przodu, tylko zajebiecie jej w potylicę, to z przodu y, posypie się po prostu kurwa y, tynk y, szpachla, jak kurwa co najmniej domki w Iraku. Moi kochani, y, naprawdę Bardzo często obserwuję takie dziewczyny, które no, y, mają po lat maksymalnie kurwa czternaście, a wyglądają jak y, kurwa pięćdziesięcioletnie gwiazdy porno. Dlaczego? Ano dlatego, że nie potrafią sobie nawet dobrze wymalować ust. Wypierdolą te takie usta, co najmniej jak Joker, albo jakby jechały w autobusie, w którym trzęsie i wtedy kurwa usta malowały. Moi kochani, naprawdę bardzo, ale to bardzo często obserwuję takie zjawisko. Nie dość, że usta mają tak wymalowane, to jeszcze oczy. Zamiast zrobić sobie takie ładne kocie oczka, taką wiecie, króciuteńką tutaj, dosłownie taki trójkącik fajny, ładnym tak tym eyelinerem bodajże, chyba eyeliner się to nazywa. No w każdym razie ta kreska do oczu, wiecie, takie fajne kocie oczka zamiast zrobić, to one wypierdolą takie kreski normalnie tutaj na skronie. Mind blow, totalny mózg rozjebany, gdzieś tam na ścianie sobie kurwa leży. Nie wiem, jak one to robią, nie wiem, jak one się malują, czy one tego nie widzą, czy one naprawdę nie czują tego, że wyglądają jak idiotki. Może im się wydaje, że one wyglądają ładnie, że one się wtedy będą bardziej komukolwiek podobać. Nic bardziej kurwa mylnego. My, normalni faceci, prości faceci, nie lubimy lasek, które są tak zajebiście mocno wypacykowane. Dlatego dziewczyny, jeżeli oglądacie to i malujecie się tak bardzo mocno, wiedzcie, że poleci na was tylko jakiś po prostu kurwa idiota, który tak naprawdę w życiu sobie dziewczyny nie znajdzie. Jedyne co może zrobić, to napatrzyć się kurwa na laski w necie, czyli na gwiazdy porno, wchodząc na, dajmy na to, nie wiem, strony typu kurwa tam Pornhub czy jakiekolwiek inne, tak? Tacy faceci, którzy siedzą bardzo długo na stronach porno, bardzo dużo na stronach porno, oni mają wypatrzone gusta i właśnie wtedy szukają takich wypackowanych laleczek, które wyglądają co najmniej jak kurwa jakaś pierdolona ropucha, która wyciekła, raczej uciekła dopiero co z zestawu. Także dziewczyny, moim zdaniem naprawdę nie powinnyście się tak mocno malować, nie powinnyście używać tak mocnego kurwa makijażu. Jeżeli już chcecie się malować, malujcie się dobrze, róbcie to dobrze, róbcie to dokładnie. Nie nakładajcie na twarz tyle szpachli, że jak ktoś do was podejdzie z bliska, to zobaczy, że wy naprawdę no, macie taką kurwa warstwę pudru, kurwa podkładów, fluidów, chuj wie czego jeszcze na twarzy, bo nie jest wam to potrzebne. Chyba że macie bardzo dużo niedoskonałości na twarzy, to wtedy też nie nakładajcie tyle szpachli, tyle makijażu, z racji tego, że będziecie te niedoskonałości tylko i wyłącznie kurwa pogłębiać. Będziecie sprawiać tak, że one będą z czasem stawać się jeszcze większe. Udajcie się do dermatologa, on wam powie, co zrobić, jak swoją twarz ewentualnie naprawić, zregenerować, przepisze wam jakieś maści, przepisze wam ewentualnie jakieś tabletki, bądź też kurwa, nie wiem, powie wam, że no jesteście przypadek kurwa beznadziejny, kategoria Z przyznawana jednorocznie i no dla was nie ma już kurwa po prostu ratunku. Także pierwsze primo, malujcie się dobrze, malujcie się dokładnie, malujcie się delikatnie, nie nakładajcie na mordę tyle szpachli, że naprawdę jakby ktoś wam zajebał, to może sobie później pięćdziesiąt metrów kwadratowych chałupy otynkować. Także dziewczynki, naprawdę, ja do was nic nie mam, nie mam nic do dziewczyn, ale no jak widzę coś takiego, to naprawdę no mnie się serce kurwa kraja. Z racji tego, że no ja już może jestem po prostu za stary, może jestem troszeczkę oldschoolowym, nie wiem, może teraz takie czasy, może to jest fajne, może to jest modne, może teraz y, chłopaczkom w wieku tam piętnaście szesnaście lat się to podoba, ale jak ja byłem w wieku piętnastu lat, uwierzcie mi, dziewczyny nie malowały się tak mocno i wszystkie te dziewczyny, jakbyście tak porównali Dziewczyny z tego czasu, jak ja miałem piętnaście lat i te dziewczyny z dzisiejszych czasów, to kurwa dziewczyny z moich czasów wyglądały naprawdę zajebiście, wyglądały naturalnie, były naprawdę piękne. Wy wyglądacie co najmniej kurwa karykaturalnie, abstrakcyjnie i kurwa śmiesznie. Dlatego też y, polecałbym wam po prostu albo udać się na jakieś kursy kurwa z malowania, albo obejrzeć sobie na chociażby głupim YouTubie właśnie jak się malować, jak dobierać makijaż do własnej twarzy i przede wszystkim, jak już nakładacie coś na mordę, nie zapomnijcie o tym, żeby nałożyć sobie też tego trochę na szyję, bo bardzo często obserwuję też takie zjawisko. Twarz kurwa no brązowa, jakby co najmniej kot kurwa ze sraczką dupą po tym przejechał, a szyja biała. Wygląda to śmiesznie, wygląda to jakbyście były, yy, kurwa nie wiem, miały ciało od innej laski, a głowę nasadzoną od innej. Równie dobrze mogłybyście założyć maskę na Halloween i wyjść kurwa z domu, wyglądałybyście tak samo. Także dziewczyny, naprawdę, jeżeli to oglądacie, nie obraźcie się na mnie, ale dla mnie wyglądacie kurwa przekomicznie śmiesznie. Moi drodzy, wy komentujcie, piszcie w komentarzach, co sądzicie o takim mocnym makijażu, co sądzicie o tych dzisiejszych nastolatkach, co was w nich rozbawia. I ta seria, te vlogi o tych nastolatkach będzie nieco dłuższa, będzie kilka odcinków. Dzisiejszy odcinek był poświęcony makijażowi, będą odcinki poświęcone ubiorowi, zachowaniu i w ogóle i tak dalej i tak dalej. Możecie również wpisać w komentarzach jakieś swoje tam y, propozycje, co na przykład chcielibyście usłyszeć, jeżeli moje vlogi w jakiś sposób wam się tam podobają, jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii na dany temat. Ja już kończę, żegnam się z wami, także pamiętajcie, jeżeli wam się podobało, subskrybujcie gdzieś mniej więcej tutaj, lajkujcie też mniej więcej gdzieś tam pod spodem, no, komentujcie, piszcie i, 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 i piszcie po prostu, co wy o tym myślicie, jakie są wasze przemyślenia i widzimy się już niebawem w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, piąteczka.